Występowałeś w kabarecie Hrabi całkiem niedawno. Mieliśmy smutną sprawę, zmarła Joanna Kołaczkowska. Jak ty ją wspominasz? To fantastyczna, ciepła kobieta była. W pracy też?
Bardzo, bardzo w pracy też, zwłaszcza że ja w związku z tym, że jestem białostoczaninem, jak pewnie <laughs> się domyślamy, bardzo często jak wracaliśmy gdzieś z Polski, to już niestety nie było pociągu do Białegostoku i ja zostawałem u Asi w domu z jej mężem, spędzaliśmy tam dużo czasu, więc poznałem ją też prywatnie.
No to...
Fantastyczna, ciepła, niezwykła osoba, chociaż jak pewnie wielu ludzi się domyśla albo nie, miała też swoje mroki, swoje smutki, jak każdy i jak bardzo często kabareciarze mają. W wielu przypadkach kabaret był jakąś próbą ucieczki od jakiegoś wewnętrznego mroku, smutku. Zresztą ona często w wywiadach podkreślała, jak ten pewien cień krąży gdzieś za nią w życiu od samego początku, ale gdzieś było w tym wszystkim ciepło i cały czas czułem, że dla niej kabaret był czymś ważniejszym niż tylko heheszkami, niż tylko rozrywką i to być może nas różniło. Byliśmy trochę na innym poziomie. Ja wtedy miałem chyba niespełna 30 lat, oni byli już po wielkiej karierze kabaretu potem, to byli dojrzali ludzie koło 40. Dla mnie wtedy bardzo dojrzali ludzie, bardzo dorośli. Dla mnie to wszystko było za dorosłe. Dla mnie kabaret trochę był odskocznią od rutyny grabarskiej, trochę był wygłupem, heheszkami, trochę był metodą, żeby podrasować swoje ego, popopisywać się, a dla nich to była już jakaś filozofia, to był jakiś pomysł na życie, a nawet jakaś forma terapii. I tutaj się nie zgadzaliśmy. Tutaj chyba rozchodziły się nasze drogi. Trochę chyba byłem za młody i za mało opierzony, żeby skorzystać z tej skarbnicy doświadczenia życiowego, które mieli.